Witajcie na kanale! Dawno się nie widzieliśmy. Niestety nie nagrywałem odcinków, ponieważ pogoda na dworzu nie zachęcała do jazdy, a przede wszystkim do jeżdżenia motocyklami, które do mnie nie należą, więc chcąc dbać o sprzęty moich drogich oglądaczy czy przyjaciół, odpuściłem sobie na razie nagrywanie, lecz wpadłem na troszeczkę inny pomysł, a mianowicie, żeby nagrać jakąś fajną listę, jakąś składankę motocykli i pierwszą taką składanką będzie co kupić na pierwszy motocykl. Jesteście gotowi? Zapraszam, zaczynamy! Dawno nie byłem w tym studiu, stęskniłem się, więc pomyślałem, że o pierwszym motocyklu opowiem w moim starym studiu. A zaczniemy tą listę składankę od Kawasaki EN500. Ten wesoły japoński popierdalaczek był produkowany w latach 95 do 2001 roku. Daje radę. Przede wszystkim nie męczy się na trasie pomimo swojej małej pojemności przy tradycyjnej jeździe, mówię tutaj, a nie o jakimś zapierdzielaniu, bo niestety nie jest to ścigacz, lecz mały czoperek. Lecz jego budowa nie atakuje naszych oczu i nie powoduje, że dostaniemy nowotworu na spojówkach, lecz cieszy, pomimo swojej małej bryły. Silnik ten pochodzi bezpośrednio od innego fajnego motocykla. Starsi motocykliści mogą wiedzieć, o czym mówię, a mianowicie od GPZ-a. Jedyne, co boli ten motocykl, to napinacze rozrządu i trochę częściej go tam trzeba ustawiać, bo lubi się coś tam potegować, ale nie nazwałbym tego jakąś straszną wadą. Kawasaki stworzyło ten motocykl dla ludzi, którzy nie chcą może dużego motocykla lub boją się większym jeździć, więc znaleźli taki fajny kompromis. Miałem okazję jechać tym motocyklem, siedzi się wygodnie, kanapa robi robotę po dłuższej trasie, nadal nie mam skoliozy kręgosłupa i uważam to za dobry motocykl, żeby rozpocząć tą listę.
Oraz jako motocykl, jako pierwszy, jeżeli zaczynamy całą przygodę motocyklową. Zresztą sami zobaczcie. Kolejnym motocyklem, którym chcę powiedzieć w tej liście, jest motocykl, który chciałbym zadedykować paniom motocyklistkom, a mianowicie Suzuki GS 500F. Ten motocykl śmiało możemy zaliczyć do rodzaju małego ścigacza z tytułu jego budowy, owiewki, które są zastosowane w nim, powodują, że powietrze, które nas opływa, nie atakuje tak drobnej masy ciała, jaką posiadają kobitki. Lecz też jest wersja bez owiewek, w której naprawdę czuć ten pęd. Motocykl charakteryzuje się wysoką kulturą pracy silnika, tak jak w przypadku poprzedniego motocykla, o którym mówiłem, Kawasaki. Też jest napędzany łańcuchem, który nie powoduje jakichś tam dużych problemów czy częstego napinania go, no chyba że jest katowany, ale nasze panie dbają o mieszkanie, to pewnie i o motocykle też. Spalanie. Ten motocykl naprawdę mało pali, co chyba też przypada do gustu naszym kobitkom, ponieważ na pełnym baku przejadą więcej kilometrów, za to więcej pieniążków zostanie w portfelu na eyelinery i inne waciki. Z minusów, jakie mógłbym powiedzieć, które posiada ten motocykl, nie licząc tego na akumulatorze, jest fakt, że no, przyjęło się w świecie motocyklowym, że jest to dobry motocykl na pierwszy zakup. I niestety czterech poprzednich właścicieli uczyło się na nim jeździć i może być nieco zmęczony, jeżeli chodzi o sprzęgło, troszeczkę może nosić ślady różnych gleb, szlifów. I to jest jedyny jego, powiedzmy, mankament i bolączka. Wygląd, jeżeli chodzi o zegary, są fajne, czytelne, przypominają takie śmieszne pudełka, tak jak mają kobitki na herbatę czy inne drobiażdżki u siebie w kuchni. Więc myślę, że to też przyczynia się temu, że częściej jest wybierany przez kobiety, ale przez mężczyzn też. Żeby nie było, że jeżdżą na nim tylko kobitki i <laughs> gendery.
Jego konstrukcja nie jest aż taka stara, ponieważ produkowano go w latach 2004 do 2008 roku. Lusterka zamocowane bezpośrednio do owiewki przedniej są fajne dlatego, że podczas skręcania nie ruszają się one i stale pokazują nam, co jest z tyłu. To kolejne, myślę, dobre udogodnienie dla naszych pań, bo jest to stabilne, jak życie, które lubią. Jest też wersja bez owiewek, jak już wspomniałem, wygląda bardziej kozacko i myślę, że ten silnik na wierzchu ma jednak swoje większe plusy niż owiewki, które <laughs> lubią popękać, a wiadomo, że na wszystkich portalach są one bardzo drogie. Myślę, że ten motocykl śmiało przypadnie do gustu niejednemu człowiekowi, który chce zacząć swoją przygodę z motocyklem, ale również temu, który już jeździł przez parę lat i po prostu poszukuje czegoś do po prostu wygodnej jazdy w ciepły, słoneczny dzień. Zresztą sami zobaczcie. Następnym na tej liście motocyklem będzie bezpośredni konkurent poprzedniego omówionego motocykla Suzuki, a mianowicie Cebula Honda CB500. Dla wielu ten motocykl jest rozpoznawalny ze szkół jazdy. Spisał się tam idealnie, dlatego że ten silnik jest elastyczny, spalanie jest naprawdę niskie. Jeżeli chodzi o wytrzymałość jednostki napędowej tego motocykla, jest naprawdę wspaniała. Po dziesiątkach tysięcy kilometrów nie musimy tam zmieniać łańcuchów rozrządu, wystarczy troszeczkę go tam napiąć, troszeczkę poustawiać ten rozrząd i on będzie jeździć dalej i dalej i dalej, a przy jego niskim spalaniu nie wydryluje nam resztek monet z portfela. Cóż można powiedzieć o tym motocyklu? Fajny z niego cruiser, naprawdę do jazdy miejskiej, nie jest to demon prędkości, ale fajnie to wchodzi w zakręty. Wysoko się siedzi, wysoko zawieszony, żwawy jak na tak małą jednostkę o pojemności 500 cm3. Idealnie się wpisuje do krótkich lub dłuższych przejażdżek, stąd też dlatego znalazł się na drugim miejscu tej listy. Cóż mogę jeszcze powiedzieć o czcigodnej cebuli? Naprawdę, jeżeli chodzi o Budowę tego motocykla jest naprawdę prosty. Każdy mechanik sobie tam daje radę, żeby ogarnąć w nim najprostsze rzeczy. Wymiana oleju dla każdego domorosłego mechanika nie jest trudne, bo wystarczy odkręcić tam jedną śrubkę, spuścić ten olej, dolać, wiadomo o co chodzi. Nie wymaga od nas naprawdę dużego budżetu, żeby go utrzymać. Jazda nim jest naprawdę wygodna, żwawy, gotowy do jazdy w każdej chwili. Nie trzeba tam naprawdę dużo, żeby ten motocykl spełniał to, czego oczekujemy od prostego cruisera. Sami zobaczcie.
Check it out. Check, check, check it out.
I ostatnim, a zarazem i pierwszym motocyklem na tej liście składance jest Yamaha Virago 535. Ten motocykl produkowany od 1987 do 2003 roku pobił absolutny rekord, jeżeli chodzi o ilość wyprodukowanych motocykli danego modelu. Żaden, ale to żaden motocykl nawet nie zbliżył się do tej liczby, a wyczytałem, że było gdzieś ich około 900 tysięcy, mniej więcej, w zależności od źródeł. Cóż mogę powiedzieć o Wirasce? Ten motocykl naprawdę może być pierwszym motocyklem, jeżeli zaczynamy tą wspaniałą przygodę motocyklową. Lecz jeżeli patrzymy na jego roczniki, widzimy, że dużo w tym motocyklu się zmienia. Mianowicie pierwsze wersje nie miały baku tam, gdzie jest zwykle w motocyklu, czyli między jajkami kierowcy, lecz była to imitacja, taka puszka plastikowa, gdzie upchnięto całą elektrykę. Potem jednak stwierdzono, że ten bak, który mamy pod tyłkiem, jest trochę za mały i wsadzono tam prawdziwy bak. Serki po boku, te chromowane, które robią naprawdę robotę wizualną, też nie są tak naprawdę wlotami powietrza jak w innych motocyklach. Są to kolejne po prostu rzeczy mające ukryć elektrykę, kable i takie tam rzeczy. W jednej z tych puszek znajduje się co prawda dolot powietrza do silnika, ale nie jest to taki typowy z filtrem, jak to w innych motocyklach bywa. Filtr jest mianowicie pod bakiem montowany, tam w środku, w ramie, fajnie się go wymienia.
Napędza go wał kardana, który moim zdaniem chyba jest niezniszczalny. No chyba że nie wymieniamy w nim przez kupę lat oleju i nie sprawdzamy w nim stanu. I te wszystkie mechaniczne rzeczy zaczynają tam rdzewieć i za pomocą opiłków zdychać i zacierać nam cały ten układ, ale to naprawdę też trzeba się postarać i naprawdę wielu lat nieuwagi musi upłynąć, żeby zniszczyć cały ten układ napędowy. Silnik. Jedyne wady, jakie są, no to wiadomo, rozrusznik. Wspomniałem o tym już mówiąc o Dragstarze, kiedy omawiałem motocykl w pierwszym odcinku, mianowicie Bulldoga, ponieważ te silniki są po prostu bliźniacze na tej samej konstrukcji. Fakt, że mamy dzieloną kanapę na dwie, odczepianą tylną tym takim fajnym kluczykiem, sprawia, że możemy troszeczkę go tam pokroić, poćwiartować, troszeczkę bożką opierdzielić tył i robimy z niego już fajnego boberka, który naprawdę wizualnie nie odbiega, nie straszy naszych oczu. Sprawia, że ten motocykl naprawdę jest podatny na dużo modyfikacji. Z uwagi na to, że wyprodukowano ich tak wiele, na zlocie naprawdę widać ich ogrom, sprawia, że dostępność części też jest prosta. Można je chyba znaleźć w każdym warzywniaku gdzieś między pomidorami a kalafiorem. Virago też miało młodsze i starsze siostry w całej tej gamie, ponieważ była też 250, 125, tego bym jednak nie polecał, jest to słabe. Wygląda na duży motocykl, chciałoby się nim szybko pojechać, nie pojedzie. 750 myślę, że taki już średniak, naprawdę dobry, a 1100 to już taki naprawdę szczyt. Też miałem i powiem, że ze łzą w oku go sprzedawałem, nadal tęsknię za moimi Viragami, ponieważ były to wspaniałe motocykle, fajne, sprawiały mi dużo radości z jazdy, nie były zbyt drogie w zakupie, nie były zbyt drogie w utrzymaniu, spalanie też było w granicach jakiejś tam normy, a nie, że wysysało bak, że aż go zassało do środka. I naprawdę ten motocykl śmiało mogę polecić jako pierwszy motocykl przy zaczynaniu przygody z motocyklami.
A więc dojechaliśmy do końca tej listy składanki co na pierwszy motocykl. Myślę, że lista Wam się podobała. Jest to pierwsza w moim wykonaniu taka lista. Jeżeli byście to widzieli inaczej, coś Wam się nie podobało, jak zawsze napiszcie mi w komentarzu. Lub jeżeli macie pomysł dla mnie, o czym zrobić kolejną listę, na temat jakich motocykli, czy brzydkich, czy szybkich, czy jakich tam chcecie, napiszcie mi, z chęcią poczytam, może coś zmajstruję. Jak pogoda się nie zmieni, a nawet trochę polepszy, myślę, że ruszę w teren, objechać jakiś inny fajny motocykl i nagrać z nim kolejny odcinek, tak jak to miało miejsce poniżej. Zapraszam do oglądania. A tymczasem dziękuję Wam, pozdrawiam Was, kłaniam się wysoko po same oko. Nie zapomnijcie zostawić łapki, subskrypcji i do zobaczenia. A więc trzymajcie się ramy i zapierdzielamy!